Cześć, chciałem Wam dzisiaj pokazać taki pensjonacik razem z restauracją Alpejski Zieleniec. Obiekt znajduje się w centrum Zieleńca, tuż przy stacji narciarskiej, jednej ze stacji, ponieważ tych stacji tu jest bardzo dużo, ale dużym plusem na pewno jest to, że no można sobie tutaj iść w butach narciarskich na stok. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda z tyłu. Natomiast jest to bardzo fajna baza wypadowa na szlaki w lato, a w zimę na narty, tak, bo tu jest bardzo dużo stoków narciarskich. O, widzimy tutaj cały stok narciarski. Jak widać, jest taki średnio łagodny. Mamy tutaj panoramę Zieleńca oraz ten obiekt noclegowy z tyłu. Jak widać, po lewej stronie jest stacja narciarska, a po prawej stronie już w oddali widać kolejną stację narciarską, na którą też można by było sobie dojść bez problemu w butach narciarskich. To jest ogromny plus. W lato bardzo ładna polanka tutaj do opalania się. Jak ktoś lubi sobie na trawie poleżeć. Wszystko jest mega zadbane, widać jakby było nowe. Tutaj znajduje się właśnie restauracja. Dość fajny widoczek i fajne miejsce. Zaraz jeszcze tutaj z boku Wam pokażę, jak wygląda ten obiekt. No teraz lato to jest malutko ludzi, nie ma pogody, więc te ceny są trochę niższe. Tam niecałe dwie stówki kosztuje nocka ze śniadaniem. Ale w zimę pewnie tutaj mają już ceny razy dwa albo trzy. No ale ktoś jak lubi na nartach jeździć, no to nie musi się martwić o, o dojazdy na stoki, o parkingi. Wszystko mamy tutaj na miejscu, sklepy. Zieleniec to w ogóle bardzo fajne miejsce. Wygląda tu jak w Alpach, tylko góry trochę inne. Pokażę Wam, jak wygląda pokój. Proszę bardzo. Standard taki typowo hotelowy. Jest woda, biureczko, dość duże łóżko, telewizor.
Widok z pokoju drugiego. No i jeszcze Wam pokażę łazienkę. Bardzo fajny standard. Tutaj restauracja. Znajduje się na pierwszym piętrze. Obiekt, jak widać, jest bardzo blisko stoku narciarskiego. Tuż obok stacji narciarskiej, więc na narty można iść w butach narciarskich, jak widać. No, w samo centrum po prostu. Mamy tutaj taki pokój zabaw dla dzieci. Dość fajnie wyposażony. W obiekcie znajduje się siłownia. Też całkiem fajna. Oraz takie małe spa z jacuzzi i sauną. Bardzo kameralnie.